Praktycznie w każdej E46 pojawia się problem z korozją w tylnej części nadwozia, a dokładnie w miejscach, gdzie mocowane jest tylne zawieszenie, czy tak zwany wózek. W przypadku wersji mocniejszych, tak naprawdę 3.0 czy też M, ten element cały, czyli dyferencjał zawieszenia, potrafi się wyrwać z nadwozia. W mojej ocenie jest to oczywiście błąd konstrukcyjny, jaki popełniło BMW, ale jest na to szansa, żeby to uratować. Jeżeli nie ma widocznej korozji, czyli element nie jest osłabiony przez czas i korozję, można taki zestaw wzmacniający zastosować, czyli zmodyfikować troszeczkę nadwozie naszej M-ki. To są elementy, które wzmacniają te miejsca, w których mocowane jest tylne zawieszenie, jak również z przodu tutaj, gdzie jest dyfer. Do tej operacji trzeba usunąć te szpilki, dokładnie oczyścić podłogę w miejscu, gdzie będą położone spawy. Zestaw taki kosztuje 2,5 stówki i myślę, że po zdjęciu wózka czas potrzebny na taką robotę to jest 2-3 godziny.
Tu 250, tam 300 i ze 100 tysięcy zostało już tylko trochę ponad 46. Na tę modyfikację jednak pieniędzy nie szkoda. Wyeliminuje ona jedną z poważniejszych wad BMW. Zresztą nie jest zbyt skomplikowana. Wystarczy usunąć lakier i ewentualną rdzę z wyznaczonych miejsc, przykręcić elementy wzmocnienia i zaspawać.
Dobrze, mamy to wszystko ładnie przyłapane. Teraz ja muszę wejść na górę, asekurować te wszystkie masy, które pokrywają nadwozie, żeby BMK mi się nie spaliła. A Paweł będzie po kolei spawał w tych nacięciach. Będzie bardzo dobrze. Piękna robota. Opuszczamy na dół i spawamy. Może kogoś zdziwi, dlaczego nie usunąłem tych wygłuszeń wcześniej, tylko w momencie spawania, dlatego że ciężko poprawić fabrykę. I w miejscach, gdzie na skutek spawania uszkodzimy wytłumienie, to oczywiście uzupełnimy, ale nie ma sensu z całości zrywać, bo te elementy są sprawne. Dobra, do góry i spawamy.